Cześć, dzień dobry. W kolejnym vlogu zaczynamy nowy tydzień. My przyjechaliśmy na działkę, ale tylko tak na chwilunię, na godzinkę, bo mężuś ma na popołudniową zmianę i ja do pracy idę na 20:30. Za chwilkę wstawię Wam krótki materiał z naszej wycieczki rowerowej, którą zaserwował mi mężuś.
Czy wy widzicie, jaki mąż zaproponował mi wycieczkę? Jesteśmy przy stacji, żeby napompować koła, dopompować do roweru. No i zabiera mnie na jakąś wycieczkę rowerową, chcąc, nie chcąc. Wsiadamy na rowery i jedziemy w kierunku Pogorii Czwórki, a to kawałek jakby nie było jest. Odezwę się do Was później. Prawie 13 km za nami, jesteśmy po drugiej stronie Pogorii Czwórki. Kawał drogi, możecie sobie luknąć, tam drugiego końca nie widać stąd dokładnie, ale byliśmy hen, hen, tam daleko. Mieliśmy tylko przyjechać na czwórkę, a okazuje się, że mężuś chce mnie zabrać znacznie dalej. Chce po prostu wykorzystać sytuację, że w końcu wyszłam na rower. Jakby nie było, to już jest 10 po piątej, więc chcąc jeszcze gdzieś dojechać, to musimy wsiadać na rower i uciekać dalej.
Godzina 18:45, przyjechaliśmy do domu i jakby nie było, zrobiliśmy 31,5 km. Ten fragment vloga dogram do kolejnego.
Ciężko trochę było, dał mi szkołę przetrwania. Mieliśmy pojechać tak na 2 godzinki, całkiem niedaleko, a okazało się, że znaleźliśmy się w Podbuczynach. Byłam tam pierwszy raz, jeszcze nigdy nie byłam w tamtych stronach. Objechaliśmy czwórkę Pogorię, kawałek trójki, no i wróciliśmy do domu. Zakwasy mi się porobiły na nogach, niestety całą noc. Co się chciałam przekręcić na drugi bok, tak musiałam wstać, bo niestety, ale nogi nieprzyzwyczajone do jazdy na rowerze, więc mięśnie porządnie odczułam, ale fajnie było. Przyjechaliśmy wieczorem i tak nam minęło niedzielne popołudnie. Wczoraj był dzień taty. Dzieci wpadły na świetny pomysł i zaraz Wam pokażę, co mu podarowali. Co mogli dać tacie z okazji Dnia Taty. Odżywkę do pomidorów, bo ta w szklarni mu się już skończyła, identyczna jak miał poprzednio, więc za chwilę sobie będzie działał w szklarni z pomidorami. Przyniósł mi, podchody tutaj robi i przyniósł mi kolejnego ogórka, daj tego ogórka. O, kolejne, gruntowe tym razem. Na tyle urósł, żeby można go było zjeść. Ja idę zrobić obchód, bo jeszcze nie obeszłam działeczki. Pokażę Wam cynię, bo kolejny kolor rozkwitł. Całkiem fajne te cynie. Zobaczymy, jak długo będą kwitły.
Kolejne dwa ogórki zerwane z działeczki i tutaj mamy gruntowego po prawej stronie, a po lewej szklarniowy. Całkiem spory też. Tyle zebrałam dzisiaj porzeczek. Trzeba to obrywać, bo za chwilę oblecą, a część już widzę, sąsiadka <laughs> sobie skorzystała z krzaczka i częściowo zostały już te krzaczki nasze czarnych porzeczek oberwane. Taki niewielki pojemniczek z borówek.
I Milence jeszcze na życzenie zerwałam, w sumie Milence i Adikowi, agrest, bo agrest też już jest bardzo dojrzały. A ja w tej chwili zajęłam się tu tą bakopą. Najwyższa pora, żeby poobrywać te przekwitnięte kwiatuszki, bo chcąc mieć bujną, białą kopkę kwiatków, to niestety, ale tych przesuszonych trzeba się pozbyć. Także zabieram się za robotę, bo to praca, nie wiem, dla cierpliwych albo dla wytrwałych. Ja ani cierpliwą, ani wytrwałą nie jestem. No, ale myślę, że zanim pojedziemy do domu, to zdołam oberwać te wszystkie przesuszone kwiatki, a za kilka dni pokażę Wam świeżą, białą kopeczkę. Bakopa ma chwilowy przestój w swoim kwitnieniu, ale przesuszone kwiatki zostały już oberwane do końca, nie powiem, bardzo nużące zajęcie, no ale coś za coś, żeby mieć białą pierzynkę z kwiatuszków, trzeba chwilę jednak poświęcić na oberwanie tych przekwitniętych. Zanim cynię, to pokażę Wam tutaj werbenę, jak fajnie mi się zagęściła i rozrosła. Tu mam wsadzone dwa kolory, łososiową i fioletową. To jeść też daje radę, no i nareszcie niecierpek się rozkręca. A tu zaczynają mi kwitnąć moje pelargonie. Te wyhodowane z siewek, które zostały. Takie ładne kolory pojawiają się tych cyni. Jedne są takie, widzę, półpełne, inne takie zwykłe i tu jeszcze taki pomarańczowy kolor. Ładne kwiatuszki, ładne, nie powiem. Tu jeszcze jeden kwitnie i kilka kolejnych pąków, na które będziemy czekać. Pelargonia. Na pierwszy rzut oka to na działce już teraz zaczyna robić się żółto i pomarańczowo, a to wszystko za sprawą rudbeki. Mam wrażenie, że one w tym roku kwitną o miesiąc wcześniej niż w ubiegłym. Ciekawe, co będzie kwitło w sierpniu, skoro teraz już zaczynają popis rudbekie. Zostaną mi zapewne dalie i jeżówki. Z tym kwiatem do czynienia mam pierwszy raz w tym roku, nigdy wcześniej go nie miałam, a jest to nic innego jak anemon. Spójrzcie, jaki ładny kolor czerwony. Tu mam różne kolory wsadzone, ale na razie na innych sadzonkach nie ma pączków, jedynie ten jako pierwszy zakwita. Też bardzo ładny kwiat.
Tak mówię, że w sierpniu to zostaną mi jeszcze tylko dalie, a one już zaczynają kwitnąć. Borówki też już zaczynają nabierać kolorów. Owoców borówki to ja nie powiem, bo będzie trochę w tym roku. Wszystkie krzaki pięknie obrodziły. Z tyłu ogródka też zaczyna kwitnąć i o dziwo jeszcze nie ma na sobie mszyc. Kawy to my dzisiaj na ogródku nie zdążymy wypić, ale za to wypijemy po kubku borówek. Bo zanim przyjechaliśmy tutaj na działkę, to wstąpiliśmy jeszcze na targ po ziemniaki, bo Iwona serwuje dzisiaj zsiadłe mleko z ziemniakami. Taki zwykły obiad na dzisiaj. No i przy okazji wzięłam i borówki. U nas w tej chwili borówki są po 24 zł, niby polskie. Na nasze niestety jeszcze trochę musimy poczekać. Wzięłam też kilogram moreli i nektarynek. U nas w tej chwili na dzień dzisiejszy są po 7 zł. No i wzięłam ziemniaki 2 zł. Jeszcze banan za 4 zł u nas kilogram. I jesteśmy już w domu, to znaczy ja jestem, bo męż już poszedł do pracy. A że robię sobie kawę, to postanowiłam, że jeszcze chociaż na troszkę, na kilka minut, ale się do Was odezwę, do Was zagadam. Robię sobie oczywiście kawę, jasna sprawa. Wiecie co, mnie czasu brakuje. Chciałoby się zrobić Jak najwięcej, ale gdzieś tam z tyłu głowy jednak siedzi myśl, że trzeba jednak do tej pracy iść na 20:30. Zrobiłam dwa prania na balkonie, ale wiecie, jak to jest. Zanim rozwieszę pranie na balkonie, to ja najpierw muszę podlać kwiatki. A jak już podlałam te moje wszystkie kwiatki balkonowe, to stwierdziłam, że trzeba podlać i hoję. Doszłam do wniosku, że wymienię wodę w moim bukiecie. Pokażę Wam, jak on wygląda. Jest w takim stanie, a co tak mówię o bukiecie i o stanie tych kwiatków, bo one są, słuchajcie, z czwartku. Tutaj mam groszek, ten ogrodowy, rudbekię, hortensję i funkię, które mi kwitną na działce. Przywiozłam ten bukiet w czwartek i on jeszcze się trzyma, bo testuję odżywkę, która rzuciła mi się w oczy. Jest to odżywka z Agrekolu do kwiatów ciętych. Tak wygląda, kupiłam ją. Nie wiem, czy to działa, czy nie działa, ale od czwartku ten bukiet, który Wam pokazałam, się trzyma. Ja szczerze mówiąc nigdy nie zwracałam uwagi na tego typu nawozy do kwiatów ciętych. Ten akurat mi się rzucił w oczy, więc tak na próbę kupiłam. I zobaczymy, czy to kwestia tego, że przyniosłam z działki, z ogródka kwiaty, które dłużej się trzymają w tym bukiecie, czy rzeczywiście przedłuża ta odżywka ich żywotność. Nawet zerwałam pysznogłówkę, no ona już tak średnio wygląda, ale jeszcze swoją czuprynkę ma. I tak z ciekawości luknęłam sobie na vloga z zeszłego roku, dokładnie z 23 czerwca. No i muszę Wam powiedzieć, że miałam chyba rację, bo to tempo kwitnienia tych roślin, choćby na ogródku, jest przyspieszone o co najmniej tydzień bądź dwa. Jak sobie luknęłam z 23 czerwca na vloga, to w szklarni ogórki były o połowę mniejsze, te krzaczki, sadzonki, a ogórki już teraz zaczynamy gruntowe i szklarniowe powolutku zrywać. Także widzicie, jakie przyspieszenie nabrała ta przyroda w tym sezonie. No i jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że na przykład porzeczki czy agrest, porzeczki czarne zaczynały dopiero dojrzewać na krzaczkach, również agrest, a w tej chwili to ja już praktycznie całe krzaczki zarówno agrestu, jak i tych porzeczek czarnych oberwałam. Także owoce już się kończą, a o tej samej porze rok temu dopiero zaczynało wszystko dojrzewać.
Podobnie zresztą z pysznogłówkami, które teraz już są na ogródku w pełni kwitnienia, a w zeszłym roku we vlogu widzę, że dopiero zaczynały puszczać te pojedyncze takie czułki ze swoich kwiatów. Wszystko po prostu jakoś jest szybciej w tym roku. Podlałam sobie hoję przy okazji, no i rozwiesiłam te dwa prania. Robię sobie teraz kawę i nie wiem co najpierw, bo czeka mnie jeszcze przed pracą prasowanie. Ja nie wiem, kiedy ja się wyrobię. Przyszła mi gazeta Działkowiec, miałam w skrzynce kolejny numer. Tą prenumeratę otrzymują działkowcy w pierwszym roku posiadania działki. Mnie jakoś później zaczęła przychodzić, w zasadzie to nie wiem, ile numerów jeszcze mi prześlą, ale prenumerata jest na 12 miesięcy. Poczytamy w wolnej chwili, ale to na pewno nie dzisiaj, a działkowca przyniosłam skrzynki, bo byłam jeszcze wysłać książkę. Jak mężuś wychodził do pracy, to wyszłam razem z nim do paczkomatu, bo sprzedała mi się książka na Vinted i poszłam od razu ją wysłać, no bo jak nie teraz, to kiedy? Tak w ogóle to dzisiaj stwierdziłam, że na darmo kroki robiłam. Ja nie wiem, czy wykonam dzisiaj moje minimum kroków. Cel mam wyznaczony na 10 tysięcy kroków, ale niestety Iwona dzisiaj, jak włożyłam do kontaktu swoją opaskę, tak była do tej pory, jest godzina 15:16, a ja mam zrobionych 154 kroki. Ja już pominę fakt, że byłam i na działce, że byliśmy i na targu, bo jeszcze tam zapomniałam Wam dopowiedzieć, że dokupiłam fasolkę szparagową, bo dzisiaj na obiad, jak już Wam wspominałam, na działce, było zsiadłe mleko, to co lubimy najbardziej, a fasolkę szparagową dokupiłam do lecza, które planujemy zrobić na najbliższe kilka dni. Wykorzystamy sytuację w tym tygodniu, że dzieci w domu nie ma i zrobimy leczo z pieczarkami. Nasza ulubiona wersja lecza. Jak zrobię taki gar, to starczy nam spokojnie z mężusiem na kilka dni. I kupiłam kilogram tych pieczarek. Oczywiście jeszcze tą fasolkę szparagową do tego leczo. Co ja Wam jeszcze mogę powiedzieć? Czeka mnie teraz wypicie kawki. Nogi na szczęście przestały mnie boleć. To znaczy jeszcze lekko je czuję, ale rozchodziłam te moje mięśnie, te moje zakwasy, więc mam nadzieję, że pracować będę mogła normalnie. I to chyba by było na tyle na dzisiaj, bo jak widzicie, czas leci, a ja jednak do pracy muszę iść. Muszę jeszcze ogarnąć to prasowanie przed pracą.
No troszkę boli, boli. No ale cóż zrobić. Tak sobie myślę, że wypadałoby może w tygodniu podjechać jednak na tą działkę chociaż na 2 godziny, żeby sobie zrobić tam kolejne rabatki, bo znowu chwasty dają mi się we znaki, za dużo ich się pojawia. Żeby je jakoś opanować, to jednak trzeba mieć kontrolę nad nimi w miarę regularnie, ale ja nie wiem, czy po tej nocy będę miała siłę i ochotę, bo do roboty też jest troszkę w domu. Dzisiaj na pewno wszystkiego nie wyprasuję, zostawię sobie to na kolejne dni, ale co zrobię, to zrobię. W końcu nikt mnie nie goni i na szczęście robię to, na co mam ochotę, kiedy chcę. <laughs> Okej, troszkę się do Was odezwałam. Zabieram kawkę ze sobą. Mam nadzieję, że ją doniosę. Troszkę sobie ją przelałam w tym kubku, no ale może to jakoś ogarnę, doniosę do pokoju, rozłożę sobie chyba tą prasowalnicę i będę prasować przynajmniej część tych moich ciuchów. Ja już dzisiaj będę kończyć to moje nadawanie. Taki troszkę spontaniczny vlog wyszedł, bo nie planowałam dzisiaj nagrywać, ale jak byliśmy już wczoraj na tych rowerach, dzisiaj na tej działce, to żeby mi się takie zaległości nie narobiło i żeby te filmiki nie były troszkę później przeterminowane, to stwierdziłam, że nagram dzisiaj takiego dodatkowego, nieplanowanego, spontanicznego, nie za długiego vloga. Dobra, kończę już, zabieram kawę ze sobą, idę do dużego pokoju. Wam dziękuję za dzisiaj, za to, że byliście z nami, że spędziliście z nami swój wolny czas na obejrzenie tego vloga. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki!